Witajcie drodzy wędkarze. Chciałem was zaprosić na nowe serie. Pierwszy odcinek drugiej serii, drugiego wydania. Zaczniemy od Sanu. Wiadomo, San mi jest tak rzeka bliska i tu się wychowałem i tutaj lubię chodzić. Czy bierze ta rybka, czy nie bierze, ale miłe wspomnienia mam. Każda wyprawa nie wiadomo jak się skończy. Rzadko chodzę na ryby. To raczej tylko w niedzielę lub tam w weekendy, jak mam wolne. I trudno jest łowić coś większego, ale tam kilówki półtora do dwóch kilo czasami te rybki się trafiają. Najczęściej by jak idę bez kamery. No, zapraszam, będziemy teraz, przygotujemy troszeczkę. Zrobiłem trochę gliny, przesiałem, płatków dodałem i trochę zanęty. Będziemy łowić na koszyczek. Na koszyczek, takie tradycyjna metoda, to już każdy wie. Ta rurka antysplątaniowa. Może nie będzie nam się zbytnio motać. Żyłka zero dwadzieścia pięć główna, na przyponie szesnastka. Wiadomo, San to i San. Zawsze coś urwać może i tak może urwać. Jak pójdzie w patyki, to <laughs> rybka sobie pozwoli urwać. I drugie wędkę weźmiemy bolonkę na półgruncik. Będziemy takiego miejsca szukać, żeby postawić na półgruncik i z grunciku. Może ryba bardziej w nurcie się trzyma. Jest dość duże upały są. Możliwe, że i tam bywa. Dodałem troszeczkę zanęty z gliną, tak, żeby za bardzo z koszyczka nam tam nie wypłukiwało. Tutaj sobie zamieszamy od razu, żeby... Bo tam nie wiadomo, czy będzie wejście do wody. Może gdzieś znajdziemy. Dawno nie byłem już tam, w tamtych regionach. Chcemy się wybrać. Może nie jest tak fest zarośnięte.
Zanęty trochę zostawiłem, żeby później trochę była półsucha, żeby łatwiej tam wypływało. No zobaczymy, czy dalej tylko uklejka skubie, jakaś płoteczka czy kleni. No, lubiało tam zawsze podejść certki, leszcze i świnki. Już nie są te czasy, że rzut za rzutem. Już trzeba te ryby wysiedzieć, no i miejsce znaleźć odpowiednie. Gdzie jest tam zgrupowana w jakiejś rynnie, to ona tam przybywa. To natrafi na rynnę, to tam trochę zabawy ma i uciechy z tych z wędkowania. Ale my idziemy i tak tylko posiedzieć. Zobaczyć, może tam kijem telepnie z dwa, trzy razy. I to nam wystarczy. Zapraszamy nad wodę. Pierwsze wędkę żeśmy rzucili na półgruncik na kukurydzę. Drugie wędkę rzucimy na koszyczek. Zapomnieliśmy potwórek, ale tak, na krzaczkach można wędkę postawić. Uprzemy. Trudno. Już wracać się nie będziemy, bo tak zarośnięty teren, że okropnie. To i pod brzegiem, to nie wadzi. Tylko że cień pada na wodę. To nam może utrudnić trochę zadanie. A to jest malutki kleń. Jednak pod samym brzegiem aż przyszedł. I tak połknął niefortunnie, że muszę użyć hak numer sześć. To dość spory. Będę musiał gdzieś wypychać. Niestety rybko. Kleniczek malutki. No tu jest dość wysoko. O, tym razem wielkolud. Na haczyk szóstka, popatrz. Malutki klenik. Dobrze, że chociaż drobiazg jest. Nie? Że coś tu jeszcze istnieje. Jakiś kawałek ryb. No, panie redaktorze, chciałem się podziękować w tym odcinku za to, że pan ma cierpliwość na te ryby, na to wszystko i na mnie. Że się pan nie zraża, że ryba czasami nie bierze. Zresztą to tak jest, gdy się idzie o dwunastej. Panie Krzysztofie, zdrowia.
Młodziutka certa. Dobrze, że jeszcze takie certy istnieją. Gdzieś się wytarły. Kiedyś ich tu było ogromna ilość. Po prostu zestaw nie mógł spłynąć, od razu szarpała i dość spore. Tak samo i ze świnką było. Nie wiem, coś te lata takie chude są. Może i odrodzi się ta populacja tych świń cert dla zabawy. Tej brzany coraz to mniej jest. Nie wiem, ona może na tarle gdzieś się gromadzi. Zrzuciłem na mięsnego tutaj specjalnie tego, żeby coś tam coś potelepało. Bez podbieraka będzie ją ciężko wyciągnąć, nie? Certkę. Widzisz? Ona taka chuda chyba po tarle może. Może jeszcze. No a tu muszę tylko. Dawid, tutaj właśnie w sierpniu w jedną noc miałem trzy sumy. Żadnego nie wyciągnąłem. Później gdzieś za tydzień wyciągłem jednego metrowego i tyle. Mówię, ale ten to już tak nie walczył. Resztę to mi odchodziły. Ta woda była tu głębsza oczywiście. Kiedyś dwa, trzy metry miały. Gdzieś te sumy się tu zgromadziły. W każdym razie. Może i są takie właśnie miejsca, że po tarle on gdzieś tam w sierpniu grupuje się i można wyczaić jamę. Było widać po prostu jak torpedy na drugiej stronie, na płycizny zaganiały drobnice, żerowały. Teraz jeszcze, teraz to już rzadko złowić tutaj suma na kilkanaście kilo, to już tak rzadkością. Gdzieś tu na tym sanie, na tym odcinku. Nie widać, nie słychać w każdym razie. Więcej właśnie pada na tych pożwirowiskach starych, tak jak Zegra Dymno, czy te inne zbiorniki. To jeszcze tam jeszcze od czasu do czasu ktoś jakiegoś suma na dwadzieścia parę, trzydzieści kilo w roku coś tam złowi. Tutaj to mówię, takie piętnaście kilo do dwudziestu może jeszcze są. Ale to już trzeba być zostawiony, bo tak przypadkowo to przeważnie uchodzi mu to.
Jednak drobnica nie daje dojść grubszej ryby. Może i mało jest. Myślę, że grube klenie są na tarle. Wiesz, bo nie ma tych mleczaków takich. Z wiosny jednak najwięcej tych grubszych kleni można jednak coś poczuć na wędce i jazi. Teraz już jest taki okres, nie wiem, czy się zgrupowały na tarle. Na pewno tutaj by jakiś przyszedł, zaglądnął grubszy. Powinien. Już to w całym odcinku od mostu aż pod tego, pod te piaski tak zwane. On tutaj zawsze był. Grupował się, ale teraz widocznie miejsce tar gdzieś na tarło poszedł sobie. W górę, gdzieś na kamieniach się wyciera może. Jak widać, drobnica od razu kijem to lepiej. Rzut od razu. To jest właśnie uroki zanętowe. Jak się zanętę dowali. Uciurali my się uciurali dzisiaj też. Całe mokre spodnie, bo to jednak po deszczu. Kiedyś po deszczu ryba lubiała brać. No nie wiem, wiesz, teraz to jest różnie. Oj, może i ta ryba wróci z tarła i tu będzie jednak w lecie coś tam zabawa, chociaż nie? Coś tam od czasu do czasu skubnie. Coś większego. Zobaczymy, gdyby... Zresztą to jest mój rewir i tu będę zaglądał gdzieś tutaj w tym miejscu, może tam niżej. Też takie są jeszcze półki ładne za kamieniami. Kapinę wody jest tam jeszcze z metr osiemdziesiąt dwa metry. Chyba żeby na przystań pojechał. Tam trzymetrowa woda. Tam jednak można by było. Oj, ostatnie chyba kaleczenie tej rybki małej. No na pewno wisi. Już długo stało. Dobrze, że się chociaż zapinają te malce. Jednak na robaczki to jest, widzisz. Chociaż różnie bywało. To nic, dziękuję. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Zachęcam Was do polubienia mojej strony na Facebooku, a jeśli podobał się Wam film, to łapka w górę oraz subskrybujcie nasz kanał. Pozdrawiam, Leszek Flisak.